Przypomnę, że kadencja ósma, która się kończy jutro, ciągle trwa, życie tworzy nowe potrzeby, między innymi dzisiejsza sesja w związku z tym, iż są sprawy, iż są sprawy, które są terminowymi sprawami i musieliśmy zwołać tą sesję. Jest to sesja, sesja tak zwana na wniosek. Wniosek złożył wójt. Tutaj obowiązują zasady, że wnioskodawca przedkłada proponowany porządek obrad. Ten porządek obrad jest przez przewodniczącego przetwarzany już na zaproszenie dla Państwa radnych i taką właśnie formę otrzymaliście, a wniosek pisemny wójta w dokumentach Biura Rady. Tak więc teraz już oficjalnie na podstawie artykułu dwudziestego ustęp trzeci ustawy z dnia ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym, tekst jednolity, Dziennik Ustaw z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, pozycja sześćset dziewięć. Otwieram czterdziestą szóstą sesję Rady Gminy Skarbimierz ósmej kadencji. Serdecznie witam radnych, wójta gminy, pracowników urzędu. Zaproszonych gości dziś nie mamy, bo to jest sesja na wniosek, nie ma również sołtysów, chociaż niektórzy radni są sołtysami. I poproszę teraz Państwa o elektroniczne potwierdzenie kworum. Dobrze, w takim razie pominiemy tą, tą elektroniczne kworum, ponieważ mamy listę obecności i ja też widzę Państwa wszystkich na sali. Skład mi się tu zgadza z liczbą podpisów i z nazwiskami, które są na liście, także w sesji uczestniczy, w oparciu o listę obecności stwierdzam, że w sesji uczestniczy dwunastu radnych, co stanowi kworum, przy którym może obradować i podejmować uchwały Rada Gminy. Państwo radni otrzymali porządek obrad. Zgodnie ze statutem porządek obrad podlega głosowaniu i pytanie teraz do Państwa, jeśli chodzi o porządek obrad. Proszę, Pani Barbara Gutwińska. Dobrze, kto jeszcze coś ma? E, tu jestem troszkę w trudnej sytuacji, bo to jest sesja na wniosek i przed chwilą właśnie wysłałem, bo pani Basia mnie uprzedziła przed chwilą, wysłałem zapytanie do pana radcy, no i ciągle nie odpowiada, czy w sesji, inaczej, czy pan wójt się zgadza jako wnioskodawca?
Nie, bo to jest niepotrzebne przesiąkanie.
Okej, tu pytanie poszło do radcy, czy w sytuacji sesji na wniosek można zmienić porządek obrad bez zgody wnioskodawcy. No i nie mam odpowiedzi i w tej sytuacji nie wiem, jak tu się zachować, czy, czy głosować, czy nie. Spróbuję może zadzwonić jeszcze.
Żeby zmienić Porządek większy obrady. O zapytania i odpowiedzi.
Proszę Państwa, jesteśmy chwilę jeszcze przed porządkiem obrad. Czekamy tutaj na rozstrzygnięcie.
Zamknijmy pana zastępca yy, przewodniczącego Rady Gminy.
O.
Ja może dam na głośno mówiący, tutaj pan przewodniczący zada pytanie.
Dzień dobry, panie radco. Jesteśmy już po rozpoczęciu sesji. Jest to sesja na wniosek złożony przez wójta i wójt jako wnioskodawca przedłożył proponowany porządek obrad. Ja go przedłożyłem. W międzyczasie po otwarciu sesji pani radna złożyła wniosek o zmianę porządku obrad poprzez wprowadzenie do porządku obrad punktu pod nazwą zapytania radnych i sołtysów oraz odpowiedzi. I pytanie, wójt jako wnioskodawca nie wyraził zgody, pytanie do pana, czy bez zgody wójta można taką zmianę zrobić, czy też musi to się odbywać porządkiem obrad, jaki przedłożył wnioskodawca.
Wymaga albo zgody wnioskodawcy.
Tak?
To porządek obrad.
Proszę, proszę niech pan powtórzy, na mikrofon to puścimy.
Każda zmiana, yy, każda zmiana porządku obrad yy, sesji, która jest zwoływana na wniosek wójta, wnioskodawcy, wymaga zgody wnioskodawcy. W związku z tym brak tej zgody uniemożliwia debatowanie nad daną yy, nową okolicznością.
Dobrze, dziękuję panu. Do widzenia. Słyszeliście państwo, taka jest opinia radcy. Tutaj ja też jestem jakby zobligowany do przepisów i opinii. W takim razie ja proponuję przegłosowanie porządku obrad, który państwo otrzymaliście. I teraz pytanie, kto z państwa radnych jest za przyjęciem przedłożonego państwu porządku obrad? Proszę o podniesienie ręki i naciśnięcie przycisku za. Jeszcze chwila. To już puścił?
Ja też, panie Bartku. Przepraszam, ale złośliwość rzeczy martwych, nie przeskoczymy. Kółeczko się kręci, internet ciągle gdzieś tam się łączy. O, u mnie weszło. Tak, głosujemy porządek obrad przedłożony Państwu przed sesją. I jeszcze raz zapytam, kto z Państwa radnych jest za? Proszę o podniesienie ręki, naciśnięcie przycisku za. Kto z Państwa radnych jest przeciw? Proszę o podniesienie ręki, naciśnięcie przycisku przeciw. I kto się wstrzymał? Również podniesienie ręki, naciśnięcie przycisku wstrzymuję się. Poczekamy jeszcze chwilę, bo pewnie nie wszystkie tablety jeszcze.
Jak było dawno miesiąca,
Nie widzę jeszcze. O, swojego głosu też nie widzę. Już. Słuchajcie Państwo, w związku z tym, że system odmawia posłuszeństwa, to ja poproszę jeszcze raz, aby osoby, które były za, podniosły rękę. Pani Małgosia może to zrobić zdalnie i wprowadzić za nas. Proszę spojrzeć, Pani Małgosiu, i wprowadzić. Kto jest przeciw? Nie widzę. I kto się wstrzymał?
Puść tą rękę, bo nie wiadomo za.
Ty, Piotrek, się wstrzymujesz? Z tego, co policzyłem i teraz pani Małgosia też sprawdziła? O, pani Małgosia też nie robi. Słuchajcie Państwo, przyjmiemy, żeby nie opóźniać, przyjmiemy, że w głosowaniu klasycznym przez podniesienie ręki porządek obrad został przyjęty. I porządek obrad tak naprawdę zawiera jeden taki merytoryczny główny punkt pod tytułem podjęcie uchwał w sprawie. Projekt numer jeden dotyczy, jak Państwo już wiecie, przekazania do Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego w Opolu skargi prokuratora rejonowego w Brzegu wraz z odpowiedzią na skargę. Może, nie wiem, może ja wejdę, bo to generalnie tryb skargowy, jeśli chodzi o skargi na uchwałę Rady Gminy, polega na tym, że strona skarżąca, czy to będzie, tak jak w tym przypadku prokurator, czy być może wojewoda, który może się nie wyrobić w ciągu trzydziestu dni z nadzorem swoim i w okresie późniejszym również może zaskarżyć uchwałę do sądu, czy też chyba nawet strona zainteresowana, musi to być za pośrednictwem Rady Gminy. Rada Gminy musi to otrzymać i to Rada przekazuje, przesyła tą skargę pierwotną do właściwego sądu. Tutaj nas obligują terminy. W przypadku skargi jest to trzydziestodniowy termin przekazania. Skarga wpłynęła czwartego, czwartego marca, więc siłą rzeczy te trzydzieści dni upłynie trzeciego, trzeciego kwietnia, przepraszam, czwartego marca, kwietnia, a trzydziestodniowy termin upłynie trzeciego maja.
No nie damy rady tego wysłać wcześniej, to już jest jakby ostatni dzwonek, żeby to przepracować. Państwo otrzymaliście i tą skargę, i tą odpowiedź. Ja tak pokrótce streszczę. Otóż prokurator jako skarżący skarży się na to, iż Rada Gminy podjęła uchwałę w sposób niezgodny z przepisami, w tym między innymi z konstytucją, z uwagi na zapis, jaki zastosowano w końcowej części uchwały, a mianowicie zapis, który brzmiał: mm, uchwała wchodzi w życie czternaście dni po opublikowaniu w Dzienniku Urzędowym Województwa Opolskiego z mocą obowiązującą od pierwszego grudnia. Prokurator skarży, iż jest tu dwuznaczność, czyli te czternaście dni po opublikowaniu w Dzienniku Urzędowym Województwa Opolskiego przypada chyba na trzydziestego pierwszego października, o ile się nie mylę. Natomiast moc wejścia w życie oznaczona przez Radę to jest pierwszego września. Ja pozwoliłem sobie sprawdzić, jak to się, proszę, pierwszego stycznia, przepraszam, jak to się odbywa w różnych gminach w kraju. I rzeczywiście jest taki podział. Część gmin robi tak jak my, czyli wpisuje czternaście dni po opublikowaniu w Dzienniku Urzędowym województwa takiego czy innego i z mocą obowiązującą lub wchodzi lub, lub obowiązuje, to już gra słów, ale część gmin stosuje zapis podlega publikacji w Dzienniku Urzędowym i obowiązuje od. W zasadzie można by przyjąć, że ta druga wersja jakby nie daje dwuznaczności, ale gdyby się zagłębić, no to co oznacza termin podlega publikacji w Dzienniku Urzędowym? To oznacza, że czternaście dni po opublikowaniu będzie prawomocna i mogła wejść w życie. To tak jak z wyrokiem sądu. Nikt nie mówi, że uprawomocni się czternaście dni od doręczenia czy coś takiego, ale siłą rzeczy tak się to robi. Tutaj, tutaj ten inny zapis dla mnie jest tożsamy z tym pierwszym, dlatego jakby no, no, myślę, że tu słusznie, że, że nie zgadzamy się z tą opinią skarżącego, zwłaszcza że w tym przypadku no to wypadałoby się tak chyba strzelić z terminem, zrobić sesję, nie wiem, no tak któregoś tam grudnia czy listopada i tak przewidzieć, że jak opublikują, to będzie trzydziesty pierwszy grudzień na przykład, czy tam pierwszy styczeń. No to jest fizycznie niemożliwe. Z drugiej strony to dobrze, że ta skarga idzie do sądu, bo będziemy mieli jasne rozstrzygnięcie. Jasne rozstrzygnięcie, jaka jest procedura prawidłowa. No mówię, ja osobiście nie widzę, ale nie znam się, być może sąd rozstrzygnie, że nie. Jeśli rozstrzygnie, że nie, będziemy się zastanawiali nad jakąś inną formą. Także to do tego się sprowadza. Na marginesie powiem, że jest więcej uchwał, nie tylko u nas, ale i w innych gminach, gdzie podatki i opłaty i tam inne rzeczy, które gdzieś tam się zmieniają od początku roku, w ten sposób są uchwalane. Także to w ten sposób. Nie wiem, czy tutaj wójt czy zastępca będą chcieli coś dodać do tego, co ja omówiłem, albo Państwo chcieli zapytać, to proszę się zgłosić i, i możemy porozmawiać o tym.
Nie chce nikt zabrać głosu. No dobrze, to jeżeli wszystko jasne i nie ma pytań, to teraz tu poproszę, poproszę jeszcze wójta o potwierdzenie, czy jest to autopoprawka, albowiem w międzyczasie zmieniły nam się troszeczkę zapisy takie ogólne i w projekcie, który Państwo otrzymaliście, paragraf drugi brzmiał: treść odpowiedzi na skargę, o której mowa w paragrafie pierwszym, stanowi załącznik do niniejszej uchwały. Radca po analizie, radca po analizie zaproponował, aby zamiast tej treści wpisać treść następującą. Stanowisko Rady zawiera załącznik do uchwały. I ten załącznik do uchwały, który Państwo macie, on się nazywał uzasadnienie, a tak naprawdę to jest załącznik. I jeżeli wójt to potwierdzi, co z radcą skonsultowałem, że ten paragraf drugi zmieniamy na stanowisko Rady i w tym uzasadnieniu słowo uzasadnienie na załącznik, to to będzie autopoprawka. Tak. I jeszcze, panie wójcie, w, w tymże załączniku, w drugim akapicie w dniu dwudziestego ósmego marca dwadzieścia osiem, dwadzieścia cztery powinno być. Autopoprawka?
Tak.
Dobrze, w takim... O, jeszcze tutaj kolega mi... Yy, yy, tak, tak, słuchajcie Państwo, panie wójcie, tu jeszcze jedna i też byśmy prosili o autopoprawkę. Druga strona uzasadnienia od akapitu, gdzie piszemy de facto. Yy, natomiast drugi, to jest trzeci wers, drugi zamiera. Powinno być zawiera. Autopoprawka, rozumiem. To to również jako autopoprawka, także to proszę o wprowadzenie. Tu też w tym drugim wydrukujemy później jeszcze raz. I to byłyby te autopoprawki. Ja jeszcze raz zapytam, czy przed głosowaniem mają Państwo jakieś uwagi, pytania ewentualne dalsze. Dzięki, Piotrek, tu za tą, tą. Nie ma, więc przechodzimy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem uchwały w sprawie przekazania do Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego w Opolu skargi prokuratora rejonowego w Brzegu wraz z odpowiedzią na skargę w brzmieniu jak w przedłożonym projekcie z uwzględnieniem omówionych przeze mnie autopoprawek potwierdzonych przez wnioskodawcę? Proszę o podniesienie ręki i naciśnięcie przycisku za. Kto z Państwa radnych jest przeciw? Proszę o podniesienie ręki i naciśnięcie przycisku przeciw. I kto się wstrzymał również, ale widzę, że już zagłosowało dwunastu radnych, dwunastu jest za, czyli wszyscy obecni podjęli uchwałę w sprawie przekazania skargi. Kolejny projekt dotyczy zmiany budżetu gminy na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty i proszę panią skarbnik o uzasadnienie projektu.
Zmiana budżetu dotyczy mm, zmniejszenia przychodów, kwota dziewięćdziesiąt sześć dziewięćset osiemdziesiąt osiem siedemdziesiąt, to jest paragraf dziewięćset pięćdziesiąt. Te wolne środki przyjęliśmy w ostatniej sesji jako całość, a się okazuje, że wśród tych wolnych środków są środki związane z przeciwdziałaniem alkoholizmowi, dlatego jest zmniejszenie i zwiększenie na przeciwdziałanie alkoholizmowi. Wolne środki dziewięćdziesiąt sześć dziewięćset osiemdziesiąt osiem siedemdziesiąt i tymi wolnymi środkami, ponieważ one zostają przeznaczone na wydatki związane z przeciwdziałaniem alkoholizmowi, zwiększamy wydatki o kwotę dziewięćset dziewięćdziesiąt sześć dziewięćset osiemdziesiąt osiem siedemdziesiąt. Żeby wprowadzić te wydatki, to musimy zwiększyć dochody i zwiększamy wpływy ze sprzedaży o kwotę dziewięćdziesiąt sześć dziewięćset osiemdziesiąt osiem siedemdziesiąt. Te wcześniej wolne środki, o których mówiłam, zostały przyjęte w marcu w całości i rozdysponowane do budżetu, dlatego też zwiększając wydatki nie mieliśmy drugiej strony, dlatego też jest zwiększenie tej sprzedaży o dziewięćdziesiąt sześć dziewięćset osiemdziesiąt osiem siedemdziesiąt. trzy sześćset szesnaście pięćdziesiąt siedem to są dodatki, wpływy i wydatki związane z wypłatą dodatku osłonowego. To realizowane przez G O P S. sześć tysięcy zmniejszamy w dziale dziewięćset wydatki majątkowe na nowe, z nowych punktów świetlnych. Jest wniosek Rady Sołeckiej z Wanowica, zwiększenie na wydatki bieżące i do tego Państwo radni mają autopoprawkę. Zmniejszamy na wydatkach majątkowych czterysta tysięcy. Dotyczy to wydatków na remont drogi gminnej w Skarbimierzu, to jest Topolowa, a zwiększamy jako wydatki bieżące czterysta tysięcy. Wcześniej w ubiegłym roku zostało to jako wydatki bieżące, teraz jako pomyłka w ubiegłej sesji zostało zaplanowane po majątkowych, dlatego musimy to odwrócić i dać na wydatki bieżące. Do tego Państwo radni mają załącznik, plan zadań inwestycyjnych, gdzie to zadanie zostało zlikwidowane poprzez tą, w związku z tą autopoprawką i zmiana kwot, ogółem, ogółem kwoty na zadania inwestycyjne. W uchwale jeszcze budżetowej ogółem wydatki siedem, siedemdziesiąt, ogółem dochody siedemdziesiąt pięć sto pięćdziesiąt trzy sześćset dwadzieścia siedem sześćdziesiąt osiem groszy, wydatki osiemdziesiąt jeden sześćset sześćdziesiąt sześć sto czterdzieści trzy dziewięćdziesiąt sześć i przychody dziesięć pięćset sześćdziesiąt dwa pięćset szesnaście i dwadzieścia osiem groszy. Jeżeli jakieś pytania, to ja powiem.
Raz, raz.
Ja tylko przypomnę, że ta uchwała się zmieniła w międzyczasie, bo ona wraz z materiałami była no nie do końca dopracowana. Później się pojawiła ta prawidłowa, ale do prawidłowej jeszcze dziś otrzymaliśmy poprawkę. Także najświeższa, aktualna wersja jest ta z autopoprawką dzisiejszą. Zapytamy pana przewodniczącego Komisji Budżetu, czy uchwała była opiniowana.
Tak, była opiniowana.
Poproszę o opinię.
Opinia komisji pozytywna.
Dziękuję. I państwo radni, jeśli macie pytania, to proszę. Nie widzę. Przechodzimy do głosowania. Kto z państwa radnych jest za podjęciem uchwały w sprawie zmiany budżetu gminy na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty? Proszę o podniesienie ręki i naciśnięcie przycisku za. Kto z państwa radnych jest przeciw? Proszę o podniesienie ręki i naciśnięcie przycisku przeciw. I kto się wstrzymał? Również proszę o podniesienie ręki i naciśnięcie przycisku wstrzymuję się. Dziękuję. Głosowało dwunastu radnych, dwunastu za. Uchwała została podjęta. I projekt numer trzy dotyczy zmiany wieloletniej prognozy finansowej. I tu również poproszę panią skarbnik o omówienie projektu.
Wieloletnia prognoza finansowa uwzględnia te zmiany, które są w poprzedniej uchwale w sprawie zmiany budżetu i zmieniły się ogółem dochody, ogółem wydatki. Dochody po dwudziestym czwartym, ponieważ rok dwudziesty czwarty jest rokiem bazowym, zostały przeliczone o wskaźniki makroekonomiczne, które są publikowane na stronie Ministerstwa Finansów i stosowane do opracowywania wieloletnich prognoz finansowych. Tak samo w przypadku wydatków też o wskaźnik inflacji i Państwo radni, jakie to są kwoty, mają w objaśnieniach w załączniku numer trzy. Załącznik numer dwa się nie zmienił, a dochody i wydatki zostały dostosowane do tej zmiany budżetu, która jest. Pozostałych nie było zmian wieloletniej prognozy finansowej. Tu mi pani Małgosia jeszcze wskazuje, że jest jakaś literówka. Napisałam wieloletniej w, w uchwale. Proszę o, o wieloletniej zamiast i o. Trzeci wers. W sprawie wieloletniej przed y, załącznik numer jeden. Trzeci wers od góry. W sprawie zmiany wieloletniej. Ale to jest literówka. To przecież to jest literówka. No, no zamiast i o skoczyło.
Dobrze, czyli teraz autopoprawka, ta literówka z trzeciego wersu paragrafu pierwszego. I poprosimy o opinię przewodniczącego Komisji Budżetu i Inwestycji i Rolnictwa.
Opinia komisji pozytywna.
Dziękuję bardzo.
Czy są jakieś pytania, jeśli chodzi o tą uchwałę? Ona też była dość pilna, ile ja się nie mylę, pani skarbnik, prawda? Pani powie, żebyśmy wszyscy wiedzieli, czemu tu nas czas tak gonił z tą uchwałą.
Dlatego, że w poprzedniej sesji między materiałami a uchwałą wieloletniej prognozy finansowej pojawiło się zarządzenie na dwadzieścia sześć tysięcy, co było niezgodne z budżetem, bo w budżecie było już to uwzględnione, w wieloletniej prognozie nie. Takie zarządzenie dotyczy no, przyznania nam dotacji. My to w międzyczasie mamy termin siedem dni, żeby takie zarządzenie przygotować. Dlatego wieloletnia prognoza finansowa tego nie uwzględniała. Oczywiście można było tą wieloletnią prognozę finansową zmienić na podstawie zarządzenia, bo jeżeli nie zmieniają się przychody, rozchody, można to było wprowadzić zarządzeniem, ale nasz pan kolegiant zażyczył sobie, żeby przygotować uchwałę. Dlatego też została przygotowana uchwała.
Dzięki skardze.
Tak.
Dobrze, czy są pytania, jeśli chodzi o ten projekt? Nie widzę. Przechodzimy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem uchwały w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej w brzmieniu jak przedstawionym projekcie z uwzględnieniem omówionych autopoprawek? Proszę o podniesienie ręki, naciśnięcie przycisku za. Kto z Państwa jest przeciw? Proszę o podniesienie ręki i naciśnięcie przycisku przeciw. Kto się wstrzymał? Podobnie. Głosowało dwunastu radnych, dwunastu było za. Uchwała została podjęta. I ostatni projekt dotyczy przyznania dotacji na roboty budowlane przy kościele pod wezwaniem Świętych Apostołów Piotra i Pawła w Bierzowie. I proszę również o omówienie projektu.
Wniosek o przyznanie dotacji złożyła parafia rzymskokatolicka w Owczarach. Zadanie dotyczy przemalowania ścian wewnątrz kościoła w Bierzowie. W budżecie zaplanowana była kwota siedemdziesiąt dwa tysiące osiemset, ponieważ całe zadanie według księdza, który złożył wniosek, ma być na osiemdziesiąt pięć tysięcy. Ostatnią sesją marcową zwiększyliśmy o osiem tysięcy dofinansowanie, znaczy na, to, tą, na tą dotację. Pozostała kwota do osiemdziesięciu pięciu we wniosku wskazuje ksiądz jako środki własne. Z tego sołectwo dofinansowało połowę.
Dziękuję. Panie Przewodniczący, jaka jest opinia komisji?
Opinia komisji pozytywna.
Dziękuję. Czy Państwo macie pytania, jeśli chodzi o ten projekt? Proszę bardzo, Pani Barbara Gutwińska.
Wkłada się też?
Proszę o odpowiedź.
Jeszcze bo nie, nie.
Nie, ale parafia jest Owczary. I dlatego mam takie pytanie.
Dlatego, że to jest parafia Owczary, a kościół filialny jest Bierzów i Łukowice.
Aha, a... No tak, w Bierzowie.
A my zawieramy umowę z parafią i jest parafia w Owczarach.
Ale takie... Mhm. Aha, nie, bo myślałam, że Owczary też mogłyby trochę partycypować w kosztach.
Tak samo jak jest parafia w Małujowicach, a należy Gać. I to też jest tak, taka rozbieżność. No ale umowę zawieramy z parafią.
Tak mamy, że podział administracyjny nie pokrywa się z podziałem kościelnym. Jesteśmy w województwie opolskim, należymy do diecezji wrocławskiej i tutaj parafia to jest jakby siedziba, a te kościoły pozostałe to są niejako kościoły filialne, ale ulokowane na naszym terenie. Spośród czterech kościołów parafii Owczary, dwa są w naszej gminie, czyli Bierzów i Łukowice, i dwa w gminie Oława, czyli w Owczarach i w Jankowicach Małych. Ale administratorem jest proboszcz, jest jeden proboszcz na cztery kościoły, no i siłą rzeczy musi to iść przez gospodarza.
Cała parafia nazywa się parafia w Owczarach, a dotyczy kościoła w Bierzowie.
Tak. Proszę bardzo, pan Dawid Niezgoda.
Ja mam takie pytanie, dlaczego taki mały wkład własny ze strony parafii jest? dziewięćdziesiąt pięć procent my pokrywamy praktycznie.
Jest taka sytuacja, że kościoły w ogóle nie mają wkładu własnego. Wystarczy, że sołectwo da pięćdziesiąt procent z tego swojego funduszu sołeckiego. Pan wójt dokłada drugie pięćdziesiąt procent i dajemy dotację na remonty kościołów. Tu w tym wypadku to jest taki, powiem, że ewenement, bo raczej wkładu własnego w kościołach nie ma. A że taki mały, no tyle mieszkańców było stać na to, żeby się złożyć i żeby, bo to głównie mieszkańcy się składają chyba na, na takie remonty kościołów.
No tutaj ja z tego co pamiętam, jeżeli chodzi o dotacje do kościołów, to nie wiem, czy tutaj się wójt jako wnioskodawca zgodzi, ale z reguły zasada była taka, że jak sołectwo przeznacza swoje środki, to i z budżetu również dodatkowe. Tutaj sołectwo ile dało pani Ulu?
trzydzieści sześć czterysta.
No to tak dość taka przyzwoita kwota, jak na wielkość sołectwa.
Na takie małe sołectwo to nie jest mała kwota.
Bierzów. Czy mamy jeszcze... Pani Dorota Rybacka, proszę.
Dziękuję. Ja mam pytanie, czy coś wiadomo, czy parafia starała się o dofinansowanie zewnętrzne do, do tego remontu?
Parafia się nie starała, bo to zadanie wydaje mi się, że nie podlegałoby środkami, bo to, to tylko jest malowanie wewnątrz kościoła, to nie są jakieś zabytkowe rzeczy, które od, polegają odtworzeniu bądź naprawie, to jest tylko malowanie kościoła. Po jakiś, nie wiem, czy tam pan Marek będzie widział dokładnie, tam chyba była instalacja wymieniana elektryczna, tak?
Oczywiście my to wiemy, natomiast jednak jest to budynek, który jest właśnie zabytkowy i, i no tak wiecie Państwo, tak zwracam uwagę, że te parafie w ogóle nie wnioskują, nie, nie chcą, nie, nie starają się o, o te do, dofinansowania. W związku z powyższym
Bo wydaje mi się, że są takie zadania, które nie podlegają dofinansowaniu. Między innymi jest to malowanie kościoła. Mówię, że to jest taki, to jest takie, takie zadanie, które no, nie odtwarza czegoś w zabytku samym.
nie wiem.
Proszę pani Małgorzata Kowalska.
Dziękuję.
Może jeszcze dla y, y, wytłumaczenia tego. Y, ja troszeczkę y, siedzę z mężem w tym i proszę nie zarzucać nikomu, że nikt się nie, nie stara o żadne pieniądze. Otóż dofinansowanie, y, jakie można uzyskać, to są tak groszowe sprawy i proszę mi uwierzyć, że na inwestycję, która kosztowała na przykład u nas w Zwanowicach trzysta tysięcy, dostaliśmy z zabytków dwadzieścia. I na pewno y, księża, nie bez tego, ale na pewno się dowiadują i się starają. Dziękuję.
Tak naprawdę, jak ja pamiętam minione lata, to w naszej gminie to Małjowice były jedynie takim kościołem, który faktycznie miał duże szanse i dużo pozyskiwał z różnych programów i, z, i z, no perełka, a pozostałe, ja się mogę wypowiedzieć za, za kościół w miejscowości, w której mieszkam. Wiem, że proboszcz co roku składał, do tej pory nie dostawał. Teraz się pojawia nowa sytuacja, ale nie będę dziś o niej mówił, bo to się powtórzy, myślę, że w miesiącu maju, bo tam się z kolei zrobiła taka troszeczkę dziwna sytuacja, że latami nie było, nie było, potem się pojawiło, no i są pewne problemy, ale to będziemy o tym mówić na następnej sesji, myślę, albo na jeszcze jednej. Także tu wracając do Bierzowa, jak są jeszcze jakieś pytania, to proszę. To dziękuję bardzo i przechodzimy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem uchwały w sprawie przyznania dotacji na roboty budowlane przy kościele pod wezwaniem świętych apostołów Piotra i Pawła w Bierzowie? Proszę, w Bierzowie proszę o podniesienie ręki i naciśnięcie przycisku za. Kto z Państwa radnych jest przeciw? Proszę o podniesienie ręki i naciśnięcie przycisku przeciw. I kto się wstrzymał? Również